Siemano, mamy rano. Dzisiaj Wielkanoc. Chciałbym złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia, a więc tak, śniegu po pachy, nie te święta. A tak na serio to zdrowych, pogodnych świąt wielkanocnych spędzonych w rodzinnym gronie, żebyście się nie kłócili. I smacznego jajka, mokrego dyngusa. No i mam nadzieję, że byliście wczoraj pomalować swoje jajka. No i to tyle. No i, i ogólnie dla wszystkich nawet życzę dużo deszczu, bo u nas jest straszna susza. Piąta, szósta klasa pola wypalone. Także życzę Wam opadów i obfitych plonów na ten rok, bo jeżeli to będzie, to wszystko będzie już. Wszystko będziemy mieli dopięte na ostatni guzik. No ale pogoda steruje, także życzę Wam dobrej pogody. Powodzonka. I z tym dyngusem podtrzymajcie tradycję, bo już to wszystko zamiera, nie ma latania z wiadrami po dworze, nikt się nie oblewa tą wodą, wszystko no, nie jest takie jak kiedyś. I zróbcie sobie prezent na święta, zasubskrybujcie mój kanał. Co do YouTube'a to przełamałem się wreszcie, yy, powiedziałem A, robię B, yy, utrzymuję w jakiś sposób swoją aktywność na kanale. Mam nadzieję, że to się nie zmieni, chciałbym, żeby to się nie zmieniło. Yy, ten rok będzie no jakby to takim rokiem przełomowym moim na kanale, bo od już można powiedzieć od dziesięciu lat jestem na tym YouTubie i teraz tak naprawdę zacząłem tak no zaczynam swoją ścieżkę na poważnie i żegnam się dzisiaj z Wami i chciałbym zachęcić do oglądania moich odcinków, bo będzie ich na pewno coraz więcej. Tak jak wspominałem, będą serie tygodniowe. A na koniec dla śmiechu pokażę Wam patent okularnika na słoneczne dni.
Every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I would change.
Dni.
'Cause you're amazing.
Także na razie, trzymajcie się, cześć.